Tylko ciemność Cisza Pokoła Szukając Wyjścia Gubię się Sam Lecz mam wciąż Dzieje. i wyrwać się z mrok. Wierzył w to, że ja pozwolę odejść ci. Myślisz, że uwolnić możesz się? Muszę rozczarować cię, nie będziesz nigdy sam. Nigdy nie pozbędziesz się już mnie. Jak cień, co pojawia się w lustrze, znikniesz, gdy tylko odwrócę wzrok. Spójrz prawdzie w twarz, gdy pojawiam się w lustrze. Przyznaj, że dawno już stałeś się mną. To tylko sena, ty jesteś koszmarem. I gdy się zbudzę, zapomnę cię. Ostatni raz zawładnąłeś mną we śnie. Cielu to nie sen i już nie skończy się Uwierz, że ten kosmar będzie trwał. Żyje w tobie hajd! I chociaż jeszcze bronisz się, będzie coraz większą władzę miał! <laughs> Nie będziesz mną i nie mogę pozwolić, żebyś nade mną kontrolę miał. Nic nie poradzisz, gdy będę rozrywał Twoje wnętrzności każdego dnia. Ja mogłem żyć, kiedy ciebie nie było. Ty, żeby żyć, potrzebujesz mnie. Chcę wolnym być i zobaczyć Twoją śmierć. Będę! Z tym umrze, więc ciś jeden z nas to nie ja, czyli ty! Moja śmierć zniszczy cię, ja chętnie cię zastąpię! Niech cię szlak uwolni mnie, zmieniasz się już we mnie! Nie! Czuję, że jesteś mną! hajd to ty! Nie! Nigdy! Tak, na zawsze! Przeklęty Hyde, za wszystko co zrobiłeś, będziesz się smażył w piekle! Nie mogę się doczekać, żeby cię tam spotkać! Nigdy!